I na początku chciałabym się czymś pochwalić. Wczoraj kobieca część Anywhere'a w postaci mnie oraz naszego social media ninja, czyli Sandry, miała okazję zjeść pyszne śniadanie. A to wszystko między innymi dzięki tutaj tej osobie <laughs> siedzącej na tej kanapie. Kinga Rylska z nami oczywiście. A Wy od dzisiaj również możecie zjeść takie dobre śniadanie, ponieważ dzisiaj oficjalnie wystartował Breakfast Corner by Food Town, o którym Kinga troszkę nam więcej opowie.
Tak, wczoraj mieliśmy takie zamknięte wydarzenie, pre-opening dla mediów, influencerów i przyjaciół całego Food Townu, gdzie zaprezentowaliśmy naszą strefę śniadaniową, jak ona będzie wyglądała. Od dzisiaj jest już otwarta dla gości. 7 dni w tygodniu, na tygodniu od godziny 8:30 do 12, w weekendy od 9 do 12. No, wyjątkowe dla nas wydarzenie wczoraj, wyjątkowe wydarzenie dziś. Budzimy miasto dosłownie jako Food Town w nowej odsłonie. Bardzo się cieszymy, że teraz możemy naszych gości witać już tym najważniejszym posiłkiem dnia, jak to mawiają na śniadanie. Bardzo też lubimy być pierwsi, mówić, że jesteśmy z czymś pierwsi, kreować trendy. Stawiamy sobie tą poprzeczkę gdzieś bardzo wysoko. Także udało nam się otworzyć pierwszą w Polsce street foodową strefę śniadaniową. W naszej strefie 7 konceptów kulinarnych, które oferują pozycje śniadaniowe. Mamy przekrój niesamowity, więc już nie ma wymówek, że się idzie gdzieś ze znajomymi, przyjaciółmi i trzeba iść na jakiś kompromis, bo tak naprawdę u nas każdy może sobie wybrać. Myślę, że każdy śmiało znajdzie coś dla siebie. Tak naprawdę mamy i kuchnię hiszpańską, i kuchnię francuską, i kuchnię włoską, i kuchnię amerykańską, i kuchnię japońską, i kuchnię międzynarodową. Także myślę, że tutaj ten wachlarz możliwości jest ogromny. Dodatkowo mamy też w strefie dedykowany bar z pozycjami śniadaniowymi. Pyszne, ja się bardzo cieszę zawsze, jak wjeżdżałam do Włoch, a nasz bar w strefie śniadaniowej jest barem inspirowanym Włochami, więc udało się tam przemycić włoskie smaczki i moim takim ulubionym, takim guilty pleasure włoskim na śniadanie zawsze było espresso z kremem pistacjowym i mamy je u siebie. Także cieszę się, że teraz możemy komunikować, że widzimy się nie tylko na lunchu, kolacji, koktajlu czy w naszej sali koncertowej każdego dnia, a także na śniadaniu.
Projekt, nad którym pracowaliśmy przez ostatni kwartał i dużo, dużo pracy za nami. Mamy nadzieję, że strefa się nam świetnie sprawdzi. Obserwujemy bardzo mocno trendy i ten trend, ja na to mówię śniadaniowania, <laughs> jest bardzo mocno widoczny w Polsce, w tych dużych miastach. I to myślę, że jest cała idea i ten kierunek social diningu, w którym zmierzamy. Widać to, że goście coraz częściej wychodzą właśnie na śniadania, znowu gdzieś po tej pandemii tu ruszyło, na śniadania, na kolację i nie traktują tego tylko jako zaspokojenie swoich podstawowych fizjologicznych potrzeb, że trzeba zjeść, tylko właśnie jako taki social dining, spędzenie czasu z przyjaciółmi, co też z drugiej strony jest wyzwaniem dla nas, dlatego że przez to, że traktują te wyjścia do restauracji jako właśnie ten social dining, są wybredni. Bo to nie jest tylko zaspokojenie, tak jak wspomniałam, potrzeb, ale spędzenie czasu, pewnego rodzaju experience, doświadczenie, więc trzeba zadbać o to, aby ono było wyjątkowe i aby w tej szerokiej gamie ofert, którą mamy, w szczególności właśnie w tych dużych miastach, a my jesteśmy w tym największym, w stolicy, aby wygrać też z konkurencją i to w ogóle bardzo mocno widać w całym tym gastroświatku, że dla gastronomii nie jest teraz łatwy czas, ale też ja zawsze staram się we wszystkim znajdować plusy i uważam, że nie jest to problem, a jest to wyzwanie fajne do rozwiązania. I myślę, że każdy z nas to widzi, że są lokale, które są pełne tak naprawdę i bez rezerwacji nie wejdziemy. Ja już nie mówię tutaj też nawet o śniadaniach, śniadania w weekendy. Ja mam wrażenie, że nie da się teraz do fajnych miejsc w ogóle dostać na śniadanie w weekend, jak się nie postoi w kolejce 40 minut.
Dokładnie.
Ale w ogóle te miejsca takie, które serwują, w cudzysłowie, mam wrażenie, to doświadczenie, są miejscami bardzo obleganymi i dobrze sobie radzą, a z drugiej strony zamyka się bardzo dużo lokali, bo mają pustki, bo ludzie teraz nie idą do, w cudzysłowie, byle czego, co też jest spowodowane, myślę, mamy bardzo dużą inflację i wiadomo, też gdzieś zwracamy na to uwagę, gdzie wydajemy te pieniądze. Jak wydamy te pieniądze, to chcemy je wydać w fajny sposób, więc my cały czas pracujemy nad tym, aby tym naszym gościom te doświadczenia dostarczać, aby cały czas aktualizować nasz czy program artystyczny, czy menu w boksach, czy menu w barach. Cały czas pracujemy, co możemy zrobić jeszcze więcej, jeszcze lepiej.
I cieszymy się, że udało nam się otworzyć taki znowu kolejny projekt, tak naprawdę, bo my sobie tą poprzeczkę stawiamy wysoko, bo to, z czego jesteśmy dumni tak naprawdę, to jest to, że śmiało możemy powiedzieć, że jesteśmy teraz najczęściej odwiedzanym food hallem w Polsce. Mamy bardzo dużą ilość gości, z czego się bardzo cieszymy. Cieszymy się, że naszymi problemami jest nie walka o gości, a walka o dodatkowe krzesełka.
Tym bardziej, że się zbliża sezon, prawda?
<laughs> Dokładnie, dokładnie tak. Chociaż sezon też muszę powiedzieć, że jest dla nas bardzo dużym wyzwaniem, bo my działamy trochę tak, że dla nas sezon jest out of season. Dla nas sezon to nie jest wakacja, dla nas sezon się zaczyna w połowie września i trwa mniej więcej tak do połowy kwietnia, dlatego że ten okres, gdzie jest ciepło, wakacyjny, ludzie kochają wychodzić nad Wisłę, spędzać czas nad wodą, na świeżym powietrzu i tak dalej. My oczywiście mamy też ogródki, ale te ogródki nie mają takiego capacity jak nasz środek. Więc tym bardziej staramy się jeszcze zrobić więcej, by przyciągnąć tych gości świetną ofertą. I myślę, że ta strefa śniadaniowa jest taką jedną z ofert. Teraz jeszcze pracujemy nad tym, żeby w związku z Festiwalem Smaków ruszyliśmy też z filmami w Gimlecie u nas w niedzielę w nawiązaniu do Festiwalu Smaków i będziemy teraz też przesuwać godziny tych seansów, żeby ktoś w weekendy, żeby ktoś mógł przyjść do nas rano na śniadanie i zostać sobie i obejrzeć u nas film w sali Gimlet. Też są to filmy w nawiązaniu do kuchni, ale też takie klasyki. W marcu, tak naprawdę w kwietniu, przepraszam, ruszamy z festiwalem włoskim. I będzie mój jeden z ukochanych filmów Jedz, módl się i kochaj, który mogę oglądać non-stop. I jeszcze nad drugą projekcją mamy tutaj burzę mózgów, w jakim kierunku pójść, ale myślę, że już mamy prawie to dopięte. Także działamy cały czas, aby u nas się działo jeszcze więcej. U nas się dzieje zawsze, 7 dni w tygodniu, ale bardzo mocno obserwujemy te trendy. Obserwujemy to, czego potrzebują nasi goście.
I staramy się dotrzeć do coraz większego grona odbiorców. I mamy nadzieję, że to śniadaniowanie w Breakfast Corner w Food Townie też będzie czymś kultowym. No dzisiaj rano nawet sobie przyszłam i fajnie widzieć, że są już goście, że mimo tego, że dzisiaj jest dopiero premiera taka dla gości, że już gdzieś ta informacja poszła w świat i działamy i myślę, że będzie super.
No świetnie, no, tak jak mówimy zawsze, w Foodtownie można spędzić absolutnie cały dzień teraz od godziny 8:30, tak?
Tak, tak.
Do późnych godzin nocnych. Ale te koncepty, które są w tym Breakfast Corner, to są znane koncepty klientom Foodtownu, prawda?
Tak. Tak.
Czy one poszerzyły swoje karty o właśnie śniadaniowe pozycje?
Dokładnie tak. To są w tej jednej naszej hali, jak się wchodzi drzwiami obrotowymi, głównym wejściem. W hali po lewej stronie mamy 4 hale w Food Townie z różnymi kuchniami. I w tej pierwszej hali właśnie po lewej stronie mamy ten nasz Breakfast Corner.
Ta z drzewem.
Ta z drzewem, <laughs> dokładnie tak. Mamy tam nasz Breakfast Corner i te koncepty, które wcześniej już tam były, poszerzyły swoją ofertę o pozycje śniadaniowe. Także no, było to dobre wyzwanie i dobry challenge. Tak naprawdę, no bo te boksy nasze to nie są pełnowymiarowe kuchnie, tak jak w restauracji, tylko to jest dosłownie kilka metrów kwadratowych. W tak małej kuchni stworzyć jeszcze dodatkowe pozycje, to było naprawdę dla nich nie lada wyzwanie, ale stanęli dzielnie na wysokości tego zadania. Nasz Massimo z konceptu gnocchi, który jest z krwi i kości Włochem, który nie idzie w ogóle na żadne kompromisy takie, że może być jakiś produkt spoza Włoch, musi być wszystko, jak to prawdziwy Włoch, najlepszej jakości, prosto z Włoch. I sprowadza w ogóle specjalną mąkę i specjalne produkty do tego, aby wypiekać takie dedykowane śniadania w formule i słodkiej, i wytrawnej. Musi być przecież po słodku, jak to we Włoszech. Także wspaniała jest ta praca, widząc jak wszyscy są w to zaangażowani. Nawet właśnie rozmawialiśmy tutaj sobie przed rozpoczęciem nagrywek, tak, że mieliśmy nawet frytki w wersji śniadaniowej, bo mamy też koncept The Fry w strefie śniadaniowej. I podjęli wyzwanie zrobić frytki w odsłonie śniadaniowej z jajkiem, z bekonem, z awokado.
Także jest to super, że każdy jest bardzo na to otwarty i liczy na to, że przyjdziemy z kolejnym fajnym aspektem, elementem do naszych gości.
Super. No słuchajcie, jeżeli szukacie alternatywy do kolejek, do słynnych warszawskich śniadaniowni i nie chcecie już po raz kolejny jeść jajka i chleba z masłem na śniadanie, <laughs> chcecie spróbować czegoś innego, na przykład frytek w wersji śniadaniowej, albo pysznych churrosów, albo włoskich specjałów.
Tak, mamy też przepyszne, jestem obłędnie zakochana i już podbijają TikTok, pancake'i japońskie.
Słyszałam o nich, nawet widziałam tego TikToka.
Są niesamowite.
<laughs>
Naprawdę coś pysznego. A w ogóle też receptura, bo w koncepcie kumotoyaki, receptura oryginalna, specjalne rzeczy ściągane do nich, także no coś niesamowitego. Co jeszcze możemy zjeść? Możemy zjeść jeszcze w Smoku przepyszne burgery śniadaniowe, smash burgery z jajkiem, z bekonem, z chorizo. O Włochu już powiedziałam, frytki też. Francuski koncept crepes, tam możemy zjeść francuskie naleśniki w wersji śniadaniowej i na słodko, i na słono, ale też poszerzyliśmy ofertę i możemy zjeść słynne, klasyczne kanapki jak croque madame, croque monsieur. Także tutaj też coś nowego. El Botellón, koncept hiszpański, więc przepyszne hiszpańskie klasyki. No i oczywiście mamy jeszcze Dobre Miejsce z konceptem takim bardziej międzynarodowym, ja mówię takim, znaczy, takim europejskim. Tam zjemy i zdrowe, pyszne owsianki, jaglanki bez cukru, bezglutenowe, bez laktozy, ale też zjemy coś, co wprowadzili, jest niesamowite, jajecznica przygotowywana na parze. W ogóle coś niesamowitego, ale też oczywiście i pyszne sandwicze, także no tak jak wspomniałam, każdy znajdzie coś dla siebie.
No dokładnie, więc jeżeli macie ochotę na pyszne światowe śniadanko, to zapraszamy do nowego starego w sumie miejsca w Fabryce Norblina, Breakfast Corner by Food Town. Kierujcie się do hali z drzewem, tam znajdziecie wszystkie koncepty, które zaserwują Wam przepyszne śniadania od 8:30 do 12:00 w tygodniu.
Tak.
I w weekend, przypomnij mi proszę, od 9 do 12, ale w Food Townie można siedzieć cały dzień.
Od 9 do 12. Dokładnie.
<laughs> Bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję ślicznie.